O, patrz, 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 patrz.
Co się stało?
Uuu.
Jak oni nazywają to?
To byłoby trochę nie fair.
Troszeczkę, minimalnie.
Tak bardzo niewiele, minimalnie. No przestań.
Ach.
<laughs>
Co, próbujesz dojść, tak? Ale nas...
Gdzie ja jestem? A, jestem.
Jest. No masz, no masz.
<laughs> Jestem szalony.
O.
Mówię ci.
Zawsze nie byłeś.
Iha! Kurde, patrz ile bydła.
O ja. Granaty.
Gdzie ja jestem? Nie wiem, ale zmarnowałem granata jednego.
<laughs> Dokładnie, niepotrzebnie.
Ach, cóż, trudno. Nie samymi granatami człowiek żyje.
Szkoda, że szczura nie da się wziąć i rzucić nim. Czekaj, to ma... Kałacha chyba. Czekaj, czy da się kałacha? Nie da się. Czy da się?
Gdzie ja jestem? A, jestem. O!
Zawieszone.
Masz mniej życia, bierz. Bierz Drina.
Bierzesz go.
Alright.
Śmiesznie biegamy tak w podskokach.
Ho, ho, ho. Jak tyś to zrobił?
Ej, widziałeś to? Widziałeś to?
A, bo to można ich łapać.
Ej! Jak masz piłę mechaniczną, to po prostu też może jak robisz od dołu do góry, to po prostu on takim fajnym tym leci.
Teraz ja biorę.
O, bierz to.
Ich można łapać tak fajnie. Okej. To ja następny. O, jest. Ja tę grę coraz bardziej lubię.
I kolejne laseczki. Yeah.
O, właśnie miałem mówić, żeby ją walnął w dupcie.
Szkoda, że nie poczułem tego lepiej.
Przydałby się Kinect albo coś.
Się Bager śmieje.
A Buggy się śmieje z nas.
Don't you, Shank?
Czekaj, bo ja nie widzę się nigdzie. <laughs>
<laughs> Ale ich rozwaliliśmy, ja. Ale to był dobry pomysł, nie? Żeby tak robić. Ło, ta za karate. Ej, laseczka. Teraz tutaj mnie chyba położy na ziemię. Jest twoja.
Jak ty skakałeś, że tak wysoko, że coś tam im robiłeś w powietrzu?
Dokładnie sam też nie wiem jeszcze.
Sam wychodziło, jakoś tak wychodziło. <laughs>
No.
Jak sobie go złapię jeszcze raz? Nie da się. Dobra.
Spadłem w dół.
Idziemy dalej. Przez łąki, przez lasy.
Może pieski. Kurde, nie lubię psów. Ogólnie to lubię, ale w tej grze nie lubię.
Ale mnie piznął. Nic tam nie widzę.
Jest twój emerge. Bierz go. Bierz go.
Czekaj sobie go, a już go nie złapię. Huha. Huha, jestem Johnny Bravo. Chop, chop, chop.
Ja przez drugiego przeskakuję. Oj, po budynkach.
<laughs> Jak ktoś to zrobił?
To znowu? Nie, nie zrobiłem tego znowu, nie? Nieraz nie wiem, gdzie jestem.
Jesteś w prawym dolnym rogu.
No teraz to już widzę, ale gdy ich jest więcej, to już mam problem z tym.
<laughs> Wiesz.
Ty bierz, ty masz mniej.
Zaraz wyjdzie, że jestem słabszym graczem.
Kurwa. O właśnie, dobrze, żeś go zrzucił.
I teraz będzie czekał na nas. <laughs> Spróbuję wykapować, jak to było zrobione.
Fajnie to wyglądało.
Ach, może się uda jeszcze raz. Ty później. Dawaj.
Jak mi przypierdylił z dynki. Dobra, martwy, bierz, bierz słodzik.
Słodzik.
No bo słodzi życie.
Dobry w smaku, ale niedobry do organizmu.
No i skacz, kurde, białasie durny. Co ja to zrobiłem?
Tak? Zrobiłeś to znowu?
Ale jak ja to zrobiłem?
Nawet nie zauważyłem, że to zrobiłeś.
Widziałeś?
Nie, to co ja byłem teraz. Wciskaj wszystkie klawisze, <laughs> najlepiej.
<laughs> Ja już się nie udało więcej z nich uzyskać.
Ja! Myślałem, że będzie coś tam.
Kolejne laski widzę. Girls, girls, girls.
<laughs>
Martwy.
Czekaj, to rzucę ci tam jakiegoś.
<laughs> I martwi.
Wszyscy idziemy do góry dalej.
A jak? Trzeba iść do góry, żeby w końcu kiedyś spaść na dół. O, zaraz będzie znowu rozruba.
Boss.
O. Iha.
I co, martwy? Tak szybko? No kurde.
Coraz szybciej nam idzie to.
Za szybko. Uuu, prawie spadłem. Ty durniu. Bager, przepraszam, że twojego bratka tak brzydko nazywam, ale on sobie właśnie skoczył.
<laughs> Kto się skacze? X?
Do dupy wskoczyłeś. Skacze się A.
A. <laughs>
Jeju.
15 klawiszy, to mi się mylą po prostu.
Aż 4 klawisze.
<laughs> Ja tam korzystam zbyt.
I co, on już martwy? Jezu.
Kto jest ten Brock? Brock?
<laughs> Gdzie ja jestem? O właśnie, granaty, zapomniałem o nich.
Czekaj, ja nie mogę... A, znalazłem siebie w końcu. Ja go podrzuciłem, a ty go ten, skopa dałeś.
A ja go złapałem, no. Wiesz. Nie wiem, jak to się robi, ale fajnie wygląda.
Więc mi się zdaje, że to jest automatyczne, po prostu jeden podrzuca, drugi atakuje.
Granat, granat, granat!
Czekaj.
Nie wiem, gdzie ja jestem, ale granat. <laughs>
Czekaj, bo mi tutaj jest piesek.
Czekaj, czekaj, bo ja już prawie nie żyję.
Bierz energię, tam po prawej jest.
Widzę, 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 widzę. To chyba jakiś... A jest.
Masz go?
No, mam.
A, to nie byłem merch. Cholera. Czekaj, to jest jeszcze broń jedna. A, nie da się jej wziąć. Bierz, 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 bierz.
<laughs>
A, nie dałeś popalić.
Patrz na jego gębę.
Nie da się, kurde, szkoda, że się nie da skakać z tymi broniami, nie? Takie fajne są. Czas na drinka.
Jest za daleko. Musiałbym rękę wyprostować.
No, to teraz Bosiur.
No, dajemy ranę.
O!
Uważaj, trzeba stosować te uniki.
Uniki kobry. Nie daj się złapać za dupę, bo cię Pedzio wydyma.
Uważaj, nie po to, nie po to, o!
Łap go. Ja go złapałem.
Jest!
Za jaja! Nie, sorry, za maskę.
Kurczę! Tą piłą dajesz. Aaaa! To...
Ale wiecie co?
nie.
On w głowie ma tak pusto, że to nie ma znaczenia, czy to jego dupa, czy głowa.
<laughs>
Patrzcie, jak on macha. Ale on ma brzyd.
A jakie ma czerwone rękawice? Dawaj się, kurczę, strzelam.
Jest... Wiesz co? On mi kogoś przypomina. Zgadnij kogo.
Bagera? <laughs> Z naszej ekipy?
No, 2 metry wzrostu. Wielki brzuch.
A, Bagier ma ludzi.
<laughs> Bager się dopomina.
Uważaj, uważaj, uciekaj, Bagier. Uważaj, uważaj.
No uciekam, uciekam. To ty uciekaj, to <laughs> za dupę chcę cię złapać.
Kurczę, prawie hafnął.
Jesteś w jego typie.
Tak, bo jestem bardziej opalony, nie?
<laughs> O, patrz, teraz mnie chytał.
Bierz beczki, dawaj, strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Hu-ha, hu-ha. O Jezu.
O, kurczę, ale nam przypalił.
Jestem twardzielem, odebrałem to na klatę, nawet nie zapłakałem. Łap go. Ja go łapię.
Ale ciągnie.
I znowu za hery go.
O, z piłę mu, kurczę.
<laughs> Fajną ma gębę. <laughs> Odbiłem ci od ściany.
Uciekamy! Ten guzik po prawej stosować ciągle.
Kurwa, granata nie w tą stronę. O, teraz dobrze granat. Zostało mi coś? Jeszcze jeden.
Ej, a ja tam, a to będziesz mam, wow, ja mam zapas 3 granatów. Kurczę, lepiej tymi beczkami.
To je wykorzystaj. Łap go.
<laughs> Łapko, ty jeszcze z granata.
Nie ten guzik!
No to on mnie złapał chyba.
Rzucił cię. On cię rzucił.
Pomiata mną jak nie wiem.
Znowu żeś to odebrał na klatę.
Słuchajcie. Dalej, szybko biegniemy.
Łap go. Łapiemy, łapiemy. I znowu za maskę!
A ja z granata go, kurczę, mogłem jednak.
Dobre to było, ale...
Ale mogę zostawić te granaty.
Wal w beczki, nie gadaj tyle. Au. Właśnie go wysterylizowałem.
I co, i co? Dawaj, szybko podbiegaj, łap go, ja go będę.
Łapiemy... Kurwa, który to klawisz?
No co ty tylko robisz? Boguś, cholera.
No sorry, klawisze mi się znowu pomyliły.
No właściwie nie dziwię się, tam 15 klawiszy jest.
Jakich 15? Raptem 4!
<laughs> Kombinacja i tak się myli.
Nie gadaj tyle. Zabijaj. Strzelamy. Okej, raz.
Czekaj, uważaj, uważaj. <clears throat> Jeszcze jedna beczka, jeszcze jedna beczka będzie.
I znowu.
Masz go?
Nie mam go.
<laughs> Jo, mam je.
On ciebie dorwał.
Ej, patrz, jak umiem latać. O.
Zabierasz mu coś z życia, jak teraz strzelasz? I w beczki.
Chyba nie. Ale...
Okej, to jak go tnę, to coś tam mu zabiera.
Masz go?
Okej.
Jest i piłę wyciągam.
I targać go.
I piła się skończyła.
Troszkę mało mu to życie zabiera.
No to połowa jest.
Cholera.
Uważaj, kurczę, mało życia mamy ogólnie.
Jakiego mało życia?
My mamy mało życia.
Jakie to jest? To jest bardzo dużo. Zobaczysz, zobaczysz, jeszcze ciebie przeżyję.
Właściwie, a jeszcze patrz, jeszcze energy mamy. Jeszcze energy mamy dużo.
Wal, wal, wal. I ostatnia beczka.
I podbiegasz ty, czy ja?
Łap go, łap go.
Dobra. Ej, ja zbiegłem.
Ty, co to było?
Zmiana pozycji.
Jak ja to zrobiłem?
Wal beczki, wal beczki.
Uciekamy szybko!
I jeszcze raz.
Myślałem, że dosięgniemy. Ta doleci do nas. Nie! Podbiegaj. I ujeżdżaj go.
Dobre to było. Jak ja to zrobiłem?
Nie wiem. Wcisnąłeś który z 15 klawiszy.
No. Aż 4.
Chyba się napije.
Wal w beczki i tyle, nie gadaj tyle. Ciągle ci mówię, żebyś tyle nie gadał, a sam tyle gada.
Czekaj, kurczę. Koleś mnie wnerwił.
Uda mi się to jeszcze raz?
Nie, kurczę, mogliśmy go złapać jednak.
Nie wiem, co ja tam zrobiłem.
Kurczę, on nam ciągle pomiata, jak zauważyłeś.
No pomiata to, bo z Polski jesteś.
A, buja się.
Bujasiaka. <laughs> Gdzie do mnie strzela?
Idź. Idź do kąta. Oj.
Okej, i jeszcze jedna beczka i... Tak jest.
Podbiegamy szybko, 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 jeżdżaj go.
Łap go, łap go.
Nie. <laughs> I znowu zamiana była.
O ja! Znowu to zrobiłeś. Jak tyś to zrobił? O, nowa subskrypcja na kanale.
Good, good, good.
Super. Dziękujemy wszystkim za subskrypcję.
A, Boguś, przestań gadać, mamy coś ważniejszego.
Zapraszamy wszystkich do subskrypcji.
Yeah!
Yeah!
Piątka!
To klaśnięcie to było high five, a nie, że ja go spoliczkowałem.
<laughs>
Na pamiątkę wziął sobie zęba.
Czekaj, gdzie my idziemy? Idziemy, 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 idziemy dalej.
<laughs> Na laski.
Idziemy na laski, tak.
Tylko że wiesz, kolorowi nie mają wstępu do barów.
No, kolorowi wchodzą pierwsi.
O. <laughs>
<laughs> Co za... Macho. Jakiś taki gag.
Patrzcie, patrzcie, no. To musi być jakiś arystokrata. Angielski zapewne.
Dobrze, sprechen.
Sprechen you English? Tak.
I ładowanie.
Loading. I tak jesteśmy w kolejny.
<clears throat> Ale udało się nam przejść tego bossa. Kurczę, nie było łatwo.
Dobrze. Dziękujemy wszystkim za tą część. Zapraszamy do kolejnej. O, patrzcie, jaka fajna Hawira. Uuu, będzie gorąco. Special Ops przeciwko nam dwóm. <laughs> A co to dla nas, co nie?
Damy radę.
Zapraszam do subskrypcji. Cześć!